Dzień dobry, no powiem wam tak. W ogóle nie planowałem dzisiaj biegania, bo biegałem wczoraj, ale dostałem powiadomienie, że w paczkomacie czekają na mnie nowe buty Hoka. Słuchajcie, tu wam pokażę. A pierwszy raz i jedyny do tej pory w życiu miałem okazję biegać w butach Hoka podczas Mistrzostw Świata Ironman w Nicei, gdzie pojechałem jako kibic i tam do testów wypożyczyłem sobie na Expo, co prawda karbonowe Hoki, ale tak mnie zauroczyły i zafascynowały, że gdy tylko zacząłem się rozglądać za butami na zimę, no to od razu skierowałem się w stronę Hoki i znalazłem super buty z Gore-Texem, czyli nieprzemakalne. Model, kurde, już wam powiem, Clifton 9 GTX. No i nie mogłem sobie odmówić tej przyjemności. Przyjechałem tutaj na stadion koło domu. To nie będzie trening biegowy, ale no muszę się kawałek w nich przebiec, bo nie wytrzymiem, że tak powiem. To odpakowujemy. No to słuchajcie, jestem na stadionie. Jeszcze nie zacząłem biec, ale już czuję, że to był strzał w dziesiątkę. Leciutkie, super amortyzacja, mięciutkie. No myślę, że będą same niosły moje nowe buty Hoka. Nic, idę zaraz kawałek pobiegać, ale się jaram. No to biegniemy. Ale mięciutko, ale fajnie. Ulala, biegnę dalej. Ale to się zatrzymam i włączę kamerę, żeby się nie zabić. Zajebiste są. Hoka. Strzał dziesiątkę. Nie, lekkie, czas trochę poprzyspieszać. Ale to już pozwolicie, że odłożę kamerkę, żeby pobiegać sobie po prostu, poprzyspieszać trochę. No nic. Zajebiste są te buty. Jaram się w chuje. Przepraszam za przekleństwa. No to nowe buty przetestowane, powiem wam. Zajebiste. Hoka Clifton 9 GTX. Polecam tego zawodnika. Mega!